Lodowa katastrofa.
Bardzo proszę. Dzięki! Woohoo! Ale mamy szczęście! Opiekujemy się lodziarnią, dopóki pingwinki nie wrócą z corocznych wyścigów dreptania w mroźnych skałach. Marchewkowe, moje ulubione. Czekaj, miałyśmy produkować lody, nie je zjadać.
<laughs> Przepraszam.
<laughs> Dobrze, że zbudowałam to!
Tak! <laughs> Głodna.
O! Uciekajmy, uciekajmy! Oj, cała się kleje! <laughs> Przestań! Lody się roztopiły! Zniszczyłyśmy lodziarnię pingwinków!
Hej, a turbowiatrozamrażarka?
Genialny pomysł! Maszyna ściąga mroźne powietrze prosto z mroźnych skał! Szybko! Schowajmy je w zamrażarce! I gotowe! Udało się! Zwycięstwo! Należy nam się nagroda! Loda?
Nie.
Kolorowy język.
Świetnie, już po zabiegu, panie dzięciole, przyda się panu kilkudniowy odpoczynek. <laughs> No, sprint, pora zamykać. Co?
Co się stało?
O, nic takiego. Może byś tak sprzątnął gabinet.
A, dobrze.
Nie chcę straszyć Sprinta, ale żółty język nie jest normalny. Nosek, oczy, zęby, język. O, niedobrze. Nawet bardzo źle.
Gotowe!
Ups. Ale ze mnie gapa.
<laughs>
Spójrz, latający spodek.
Że co?
Chyba mi się przywidziało. <laughs> Możesz przynieść waciki?
No dobrze.
W przypadku zielonego języka trzeba natychmiast leczyć. O nie, jest coraz gorzej. Nie panikuj, póki język nie stanie się niebieski. Ojej.
Lizaka?
<laughs> To dlatego twój język zmienia kolory.
Aha, pycha.
A ja tak się martwiłam. Myślałam, że jesteś chory.
Bo chyba jestem.
<laughs> Za dużo lizaków, tak?
Za dużo liści.
Felicity i Flick będą zachwycone naszą zupą z marchewki i kremem marchewkowym na deser.
Niam, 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 niam.
Spójrz! O nie! Gdzie się podziały wszystkie nasze marchewki? Zanim urosną nowe, miną tygodnie.
O, to co my zrobimy?
Sama nie wiem, Twist.
Flick, co zrobimy z tymi wszystkimi liśćmi? Cóż, możemy się nimi pobawić. Wesoła zabawa, ale jednak musimy uprzątnąć te liście.
Felicity, Flick! Musimy odwołać dzisiejszą kolację.
Chyba ten dzień nie jest szczęśliwy dla żadnej z nas.
Ha? Co to znaczy?
Nie wiemy, co zrobić z tą stertą liści.
<gasps> Mam fantastyczne rozwiązanie obu naszych problemów. Ściółka. W ciepłych, wilgotnych liściach wszystko lepiej rośnie.
Ale minie kilka dni, zanim nasiona wykiełkują. Obawiam się, że nie mamy nic na kolację.
Przykro mi, że was zawiodłam.
Biedna Bri.
A może odrobinka czarów?
A! Czemu na to nie wpadłam? Czary na pewno poprawią jej humor.
Liście naprawdę zdziałały cuda! <laughs> Nie sądziłam, że warzywa tak szybko urosną.
<laughs> Smacznego!
Portret doskonały.
Miałaś świetny pomysł, żeby namalować mnie w ruchu. Wyglądam bardziej przygodowo w ten sposób, czy w ten?
W ten sposób. A teraz nie ruszaj się. O! Ja.
O, wiem, co może podkreślić moją osobowość.
O.
Pamiętasz, jak nurkowałyśmy na rafie koralowej?
Aha, aha.
Pływałyśmy godzinami. <laughs> A w futerku miałyśmy mnóstwo piasku. O, i widziałyśmy tak wiele ryb. Duże, malutkie. O, raz spakowałyśmy rzeczy i pojechałyśmy w góry. Tam wspinałyśmy się i wspinałyśmy, a potem skoczyłyśmy ze spadochronem. <laughs> Pamiętasz? Skoczyłyśmy ze skalistego szczytu, a widok był taki piękny. Czułyśmy się jak ptaki latające w chmurach. To była wspaniała przygoda. Albo... Wiesz, co będzie lepsze? Może łucznictwo? Albo szermierka. O, wiesz, co może być jeszcze ciekawsze?
Czekaj! Gotowe!
O, pokaż mi! Podoba mi się. Jest piękny. Taki jak ja.
Tak!
Przyjrzyj się.
Uwielbiam poranne spacery. Można tyle zobaczyć.
Kto pierwszy, ten lepszy! To było specjalnie.
Pewnie, że zrobiłeś to specjalnie, Sprint.
O, jaka piękna roślinka. Wow.
Coś przegapiłem?
Przyjrzyj się uważnie, a będziesz zaskoczony.
Listek kichnął.
<laughs> To nie listek. Przyjrzyj się uważnie.
Tak, to motyle!
Tak wiele możemy zobaczyć, jeśli na chwilkę zwolnimy.
A, piękny! Ha, ha, chcę się ścigać! Tak!
<laughs> Wyścig!
Ha, ha, ha. Ojej! O, a, a. A! <laughs> To było specjalnie.
<laughs> No pewnie, że specjalnie. <laughs>
Modny flap.
Dzisiaj nasz butik jest oficjalnie zamknięty. Więc zacznij się przygotowywać do swojego wieczornego koncertu. A więc zaczynajmy! Może spróbuj jeszcze raz. Flap, czy ty masz tremę przed dzisiejszym występem? Każdy ma czasem tremę przed występami. Nawet ja. A wiesz, co się dzieje, kiedy ja mam tremę?
La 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 la! La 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 la!
Mam pomysł! Nie ma to jak szykowny kostium, dzięki któremu będziesz bardziej pewny siebie. Czas na stylowe dodatki!
Stylowe dodatki?
Nie, te dodatki do ciebie nie pasują. Ale mam jeszcze jeden pomysł do wypróbowania. Niemądra. Co ja sobie myślałam?
Ha?
Wyglądasz doskonale taki, jaki jesteś.
Naprawdę?
Aha, nie ma się czego obawiać.
Tak?
La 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 la.
Piosenka od serca.
Czas na drzemkę.
O, przepiękna melodia. Zagram ją dla Caper. Piosenkę gram! A gdzie jest Caper? Tak uwielbiam wąchać piękne wonie, róże i peonie to miłość.
Ha?
I na perkusji też zagram!
Nie, nie.
Nie! Nie!
Maliny, wanilia, maliny, wanilia i jeszcze słodycze, słodycze tak i lubię też popcorn.
A!
Hej, Caper, gdzieś ty była?
Próbowałam się zdrzemnąć!
Co powiedziałaś?
Że próbowałam się zdrzemnąć!
Chcesz spać?
Tak!
O, przepraszam cię, nie wiedziałam. Zrobię wszystko, żebyś spała najsmaczniej na świecie. Zaśpiewam ci kołysankę. Caper, słodziutka, tak cię kocham. A tak.
A!